Wiedźmin trzy Dziki Gon, edycja kompletna. Poznajecie ten głos?
Z rzeczką to trzeba się uważać. Jeden fałszywy krok i chuj złamany.
Jest.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Vernon Roche, ostatnia nadzieja Temerii.
Śmiej się, ale Temeria jeszcze wróci na mapę świata.
Roche, nie mogę zostawić tych ludzi samych sobie.
Możesz i musisz, bo dostałaś taki rozkaz.
Oni zginą. Proszę!
Koniec rozmowy. Odmaszerować.
Biedactwo.
Jak tu trafiłeś?
Z wojskiem oczywiście. Jak Nilfgaard przekroczył Jarugę, rzuciłem wszystko w cholerę i pojechałem na front walczyć z najeźdźcą. Przyłączyłem się do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa. Mieliśmy zatrzymać pochód czarnych na linii Dol Blatana-Karbon. I zatrzymaliśmy na trzy dni. Potem rozbili nas w puch. Wtedy usłyszałem, że Radowid zbiera siły pod Nowigradem, że będzie walczył o wolną północ. Przebiłem się tu z resztką armii Natalisa, ale...
Ale?
Ale okazało się, że Radowid nie jest wcale lepszy niż Emhyr, więc uznałem, że lepiej będzie się bić na własną rękę.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Szukam skurwiela juniora.
Słyszałem o nim. Nie wiem, dlaczego szukasz go w moim obozie.
Ptaszki ćwierkają, że macie wspólnych znajomych. Obaj obracacie się blisko króla Radowida.
Ptaszki są stanowczo zbyt rozmowne. Trzeba będzie coś z tym zrobić.
To jak? Potrafisz mi pomóc, czy mam szukać dalej?
Jak zwykle masz więcej szczęścia niż rozumu. Wybieram się na spotkanie z redańskim szpiclem. Spotykamy się pod Oxenfurtem w klubie szachowym.
Dzięki, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
To się nie może ospą zarazić, nie?
No. Oczywiście zasady te same. Kto napisze prawidłowego, prawidłowe nazwisko aktora, wygrywa subskrypcję na kanał i obejrzenie wszystkich filmików. Także dziękuję za oglądanie, subskrybujcie mój kanał i miłej zabawy.